Paulina Sykut-Jeżyna znów oczarowała fanów. Podczas Earth Festivalu w Uniejowie zaprezentowała się w białym komplecie, który nie tylko podkreślił jej figurę, ale także wpisał się w ekologiczny charakter wydarzenia. Internauci nie kryją zachwytu nad jej stylizacją oraz podejściem do zrównoważonej mody. Paulina Sykut-Jeżyna to postać, której nie trzeba przedstawiać fanom polskiej telewizji. Jako jedna z najpopularniejszych prezenterek Polsatu, regularnie zachwyca swoim profesjonalizmem i nieskazitelnym wyglądem. Ostatnio na Earth Festivalu w Uniejowie, gdzie pełniła rolę konferencjerki, ponownie przyciągnęła uwagę wszystkich swoim wyjątkowym wyczuciem stylu. Paulina Sykut-Jeżyna w białej kreacji na Earth Festivalu w Uniejowie. Paulina Sykut-Jeżyna, znana prezenterka Polsatu, ponownie zachwyciła publiczność swoim wyborem kreacji podczas Earth Festivalu w Uniejowie. Na scenie pojawiła się w eleganckim, białym komplecie składającym się z szerokich spodni z wysokim stanem oraz topu z ozdobnym kwiatem na ramieniu. Ten starannie dobrany strój nie tylko podkreślił jej nienaganną figurę, ale również idealnie wpisał się w charakter imprezy promującej ekologię. Earth Festival w Uniejowie to jedno z najważniejszych wydarzeń Polsatu, które każdego roku przyciąga największe gwiazdy polskiej muzyki. Paulina Sykut-Jeżyna, obok Krzysztofa Ibisza, była jedną z głównych prowadzących tego koncertu. Jej obecność na scenie zawsze budzi zachwyt, jednak tym razem to właśnie jej kreacja skradła serca wielu widzów. Biały komplet prezentował się nie tylko elegancko, ale także nowocześnie, dzięki czemu idealnie pasował na takie wydarzenie. Zgodnie z duchem festiwalu, strój Pauliny Sykut-Jeżyny to przykład mody ekologicznej. Kreacja została odświeżona i zyskała drugie życie po drobnych przeróbkach. Wcześniej można było ją zobaczyć podczas Tańca z Gwiazdami, jednak bez kwiatka na ramieniu i w towarzystwie półprzezroczystego bolerka.
Ta zmiana dowodzi, że z niewielkimi modyfikacjami można nadać ubraniom nowy, wyjątkowy charakter. Internauci zachwyceni kreacją i figurą Sykut-Jeżyny. Paulina Sykut-Jeżyna nie tylko przyciągnęła uwagę uczestników Earth Festivalu w Uniejowie, ale także internautów, którzy nie kryli swojego zachwytu. Komentarze na jej profilach w mediach społecznościowych były pełne pochwał dotyczących zarówno jej stylizacji, jak i nieskazitelnej figury. Wśród licznych komplementów pojawiły się opinie, że Paulina wyglądała w swojej kreacji wyjątkowo elegancko i nowocześnie. Pięknie pani Paulina wygląda w tej sukni bardzo elegancko, napisała jedna z komentujących na Instagramie. Super, dodała inna. Te entuzjastyczne reakcje pokazują, jak bardzo internauci doceniają nie tylko modowy wybór prezenterki, ale również jej zdolność do prezentowania się w świetle ekologii i zrównoważonej mody. Trudno nie odnieść wrażenia, że komplet Sykut-Jeżyny to idealna propozycja na rodzinne imprezy, w tym na wesela. Zachwyt internautów nad kreacją Pauliny Sykut-Jeżyny można tłumaczyć jej umiejętnością łączenia stylu z przesłaniem. W dobie rosnącej świadomości ekologicznej, taki wybór stroju z pewnością zdobył uznanie wielu osób. Prezenterka udowodniła, że moda ekologiczna może być równie efektowna, co tradycyjna, i że recykling ubrań nie musi oznaczać rezygnacji z elegancji i klasy.